Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku z serii, w której składamy sobie Dodge'a Chargera R T z filmu Szybcy i Wściekli z kolekcji De Agostini. No i przepraszam Was za y, stan tego magazynu, ale no któryś z kotów nie wytrzymał albo mu się nie spodobał ten numer i się na niego zezygał. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera siedemdziesiąty ósmy numer kolekcji, a potem złożymy sobie lewy tylny błotnik. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer siedemdziesiąty ósmy zawiera lewy tylny błotnik, metalowy i trzy zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mam elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie lewy tylny błotnik. Oh yeah. Bierzemy również oprawę lewe, lewego tylnego światła pozycyjnego i od tylnej strony, od wewnątrz tu przytykamy po prostu w ten sposób tą oprawę. W drugim kroku bierzemy sobie szybę lewego tylnego światła pozycyjnego i też tutaj od tyłu przytykamy i zauważcie, że tu jest taki dzyndzelek i on właśnie w tym miejscu tylko pasuje. W żaden inny sposób tego nie przymocujecie. I teraz w trzecim kroku bierzemy sobie reflektor tylnego lewego światła pozycyjnego i przykładamy go w ten sposób, ponieważ zaraz użyjemy szmatki, żeby nam się karoseria nie porysowała. Tak? I, o, i za pomocą dwóch śrub D M przymocowujemy reflektor do karoserii. No na razie to nie chcę, nie trafiam. O, na razie lekko, żeby nie przechylić tamtego. Jeszcze druga śrubka. Teraz lekko dociskam. Nie przesadzić, żeby nie, żeby ta, ten element nie pęknął. I teraz bierzemy się za czwarty krok. W czwartym kroku musimy przymocować nasz wlew paliwa. Na szczęście tutaj nie ma szansy, żeby źle go zamontować, bo tutaj mamy trzy otwory, dokładnie tak jak tutaj, więc bardzo łatwo jest tutaj to zamontować, żeby, tak żeby było dobrze. I teraz od spodu, e, używając śrub w piątym kroku, już piąty krok, patrzcie jak szybko leci, za pomocą śrub A P, dwie potrzebujemy, za pomocą dwóch śrub A P mocujemy wlew paliwa do tylnego błotnika.
O, nie za mocno, nie ma takiej potrzeby. Sprawdźmy, czy się otwiera. Cyk i cyk. Bardzo fajnie. Ok, i teraz krok, na który wszyscy czekamy, czyli bierzemy sobie karoserię, szkielet z karoserią, szkielet karoserii z karoserią. Opa! Tak jest. I teraz to, co musimy zrobić w kroku szóstym, to po prostu go umieścić tutaj na szkielecie karoserii. I teraz trochę oddalę. Przede wszystkim skupiamy się na tym, żeby słupki montażowe weszły w odpowiednie, w odpowiednie miejsca. Czyli tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A tu pokazuje nam tylko cztery. Raz, dwa, cztery. Ok, no myślę, że jak się tutaj dopasuje, to wszystko wejdzie na swoje miejsce, bo to jednak jest... O, wszystko jest na swoim miejscu. Chyba. Jeszcze to sprawdzę. Od wewnętrznej strony. Raczej powinno być wszystko ok. Dobra, i teraz, żeby to przymocować, znowu używam szmatki, żeby tego nie porysować. <clears throat> Chyba żeby się dało. Chyba do góry nogami będzie lepiej. No ale nadal potrzebuję szmatki. Dodum. Jak na tych kreskówkach, co się samochód stoi i nagle cały się rozwala. <laughs> Albo w komediach. O, jeszcze raz teraz to dopasować. Okej. Wszystko siedzi w swoim miejscu, tak. I teraz będziemy to przymocowywali dziewięcioma śrubami A M. Więc chwilkę to potrwa. I teraz pytanie, gdzie będziemy to przymocowywać? W które miejsca? Pokażę Wam to no, w tej kamerze, bo będzie lepiej. Mi będzie łatwiej przede wszystkim. Więc tak, raz, akurat nie widać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Więc trochę kręcenia teraz mnie czeka i chyba to będzie najlepiej w ten sposób. Standardowo na początku wkręcamy śrubki tak nie za mocno, po prostu żeby to się trzymało, a potem dopiero będziemy je, będziemy je dokręcać. Proszę nie odpadnij teraz, bo nałożę śrubki. Dobra, zacznijmy od czegoś środkowego. O, dobra, poczułem, że złapało. O, już mogę puścić przynajmniej. Teraz tu ten skrajny.
Dobra, wszystkie dziewięć już jest na swoich miejscach. Teraz pozostaje je podokręcać. Ta za bardzo nie chce się tutaj dociskać. Więc lekko wykręcamy i wkręcamy, wykręcamy i wkręcamy. Lekko wykręcić. No, ta jest, jest mocno oporna. Bardzo nie chce. Trochę przeszkadza tutaj ten wlew paliwa. No, ta ostatnia śruba, ta na samym końcu, stawia opór dość poważnie. Wykręcę ją całościowo i spróbujemy jeszcze raz. No, ciężko ją tutaj do końca dokręcić. O jest. Nawet jest ją ciężko wykręcić. Spróbuję inną śrubkę. Może to coś pomoże, ale nie musi. Jeszcze potrzebuję wkręcić pół milimetra, żeby było już do końca. Ech, dobra. Zostawiam ją. Myślę, że to i tak już jest bardzo sztywno zamontowane. No i co? Ta, ta, ta. Skończone.
Tak właśnie się prezentuje lewy tylny błotnik ze światłem pozycyjnym i wlewem paliwa. Dzisiejszy odcinek jest jednym z tych takich bardzo miodnych, ponieważ dzisiaj zamontowaliśmy kolejny element karoserii, czyli tego, jak będzie ten samochód wyglądał finalnie. Błotnik wygląda bardzo dobrze, światło tutaj nie będzie się świeciło akurat, aczkolwiek widziałem, że niektórzy już modują i robią tak, żeby się świecił. No i oczywiście wlew paliwa razem z tą czarną karoserią prezentuje się bardzo dobrze. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na moją grupę na Facebooku. Link macie w opisie. O, w następnym odcinku złożymy sobie prawą ścianę bagażnika. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!